No to bijemy. Gdzie te radki są? A, tu trzeba coś kliknąć, tak? Pizzę otworzyć.
Który pierwszy wyszedł? Lee.
Tak jest. Gdzie się schował?
Dobra, Lee. Trochę zbity. Teraz drugi wychodzi.
Trochę zbity.
Dan.
To co? Dobra, zostawiamy tego Lee, czekamy, tak?
Nie, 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 oni najpierw trzeba ich wszystkich trochę zbić, żeby każdy potem wyszli naraz.
Aha, to takie coś jest.
No, i potem naraz wyskakują. Najpierw Lee, potem Dan i teraz wyszedł Ralph.
Jaki migacz?
Lee, Dan, Ralph. I potem ostatni Mick.
Dobra, co mamy? Mig.
Nie, Lee, Dan, Ralph, tak trzeba bić.
Mhm.
Dobra, teraz wyskoczą czterej. Bij tylko Lee. Innych nie lej.
Dobra, to co cytuj. Cytuj po kolei, którego bijemy.
No najpierw Lee, potem Lee, dobra, widzę go.
Okej. Żeby mi się kuźwa...
Tu jest. Dobra, Lee zbity, Dan teraz.
Mhm.
Jest tutaj. Kurde, padł. Ja pierdzielę. Ta...
Co się stało?
<laughs>
Wszystko poszło.
No nie zrobiliśmy, nasze tarcze ich rozjebały.
Od tarczy. No dobra, no, z hukiem.
Pech.
Huczna impreza dzisiaj.
Ale level chociaż.
Tak jest. Właśnie, stop, to stop, szybki stop.
Dingo w międzyczasie.
Ja sobie tu pyknę mega level do
What do I want to kick ass at next?
mojego fire rate'a. Niech będzie, ja mam jeszcze pewnie tych tokeny. Recoil reduction. Fire rate. O! O! Dobra, niech będzie tak. Coś.
Ja też sobie pyk.
Dobra, let's go.
Dalej do ammo size dodaję, chociaż to nic mi nie daje tak naprawdę.
Jakieś magiczne skrzynki, jakieś kanapy tutaj.
Nie. Czekaj, czekaj, kurde, może ja to coś zresztą. Aha!
Co?
Dobra. Increases ammo size of ten ammo rifles. A ja w shotgunie się dziwię, że mi nie ten.
Aha. A widzisz. Kanapa.
Tu trzeba zrobić tego. Otwarcie. Wychodzi piąty szczur.
Jaki TV? Nie działa.
No czekaj, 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 bo to trzeba z głową.
Masz, co ty robisz? Nie mogę...
No widzisz, te lampki trzeba zaświecić, tu masz skrzynkę.
No tak, a nie mogę sobie mojej skrzynki otworzyć?
No poczekaj. Aha, no skrzynkę coś
Wow. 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 Dobra, zbieram wszystko. Jak mam zielonych itemów?
Czekaj. Nie, ciekawe, jak będziemy razem robić, to się uda.
Ja nic nie naciskam, coś chyba tylko otwieram skrzynki. Necromancer i Siren.
Będę teraz tym majtać.
Jak kombinuję?
No kurwa.
O!
Coś nacisłeś.
No. <laughs> A, to trzeba włączyć.
Nie, bo to trzeba majtać tak, żeby się wszystkie zielone się zrobiły.
To musisz tą środkową. Poczekaj, to zrób tak jak było i teraz pomachaj inną.
Tylko że one tu znikają w jakiejś dziwnej kolejności, wiesz, to trzeba właśnie...
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. To nie jedną wajchą, no kuźwa, to musisz zmieniać wajchę.
Ja wiem, ale to trzeba... A na telewizorku?
No. Poczekaj. Aj.
Czekaj teraz.
O, jeszcze jedna. Pyknij tam wajchą którąś. Nie tą, nie rurą.
Ale do takiego etapu to ja już doszedłem tam, jak to nic nie dało. Teraz, tutaj tym. No to jest fart, no uda się albo się nie uda.
O?
<laughs> Telewizor.
Nie, nie, nie w tę stronę. Tak jak teraz.
I teraz tym pyknę.
No i poczekaj, poczekaj. I teraz inną.
Nie, nie, teraz tym. No prawie.
No.
Jeszcze raz zakręć.
Jeszcze raz? No nie wiem.
No kręć. Jeszcze. Kręć, aż jak wejdzie do punktu wyjścia, to znaczy, że jest źle. No dobra, nic nie rób. No teraz kręć tamtym swoim.
Nie. To musi być coś...
Kręć, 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 kręć cały czas. Powinno pyknąć. Chuja.
Czekaj, to trzeba ustawić jakoś inaczej to. To tak.
<laughs>
O. I teraz trzeba jakiś kuźwa pierdolnik nacisnąć. Włącz telewizor. Aha!
O.
Widziałeś, kuźwa.
Jakbym był po piwie, to nigdy bym nie zrobił.
O, szczur. Jakby nie rozwikłał tego.
Gdzie on spierdziela?
Gdzieś ty poszedł do rury? Jak cię jeszcze pokonał?
Smutno mi z tego.
Delicious. Ej, dobra, takie pytanie mam podstawowe. Co my otworzyliśmy?
Niebieski granat.
Jak to granat? Gdzie? Nie. Nie, co my otworzyliśmy?
No szczura.
Którego? Tamtego? I to po to my się męczyli, żeby kogoś sobie zastrzelić?
No ale kurwa 1700 expa. To drogą...
A, no to my gramy na punkty. Open. Tak.
Siema cioty.
Skorzystał.
Nie, nie, nie.
Dobra, to robimy powrót, nie?
Tu się wychodzi tą mega dziurą.
No. Moje działko tam sobie robi robotę. Exp nam będzie leciał.
Ammo, ammo. Miodzie. Wow, wow, wow. Przeżyjesz?
Tak, muszę zlokalizować wroga.
That healing stuff.
Ja się zastanawiam.
Dam radę, dam radę, dam radę.
Ja się zastanawiam, czy ja przeżyję.
Ale mnie zajebał.
Wonder how many stacks I can get.
Moje działko to nie.
Dobra, chyba nie mam się na kim podnieść.
Dobra, i biegnę, biegnę, pędzę co sił. Moje działko jeszcze jest, z jednym się zbije, ale... Pędzę!
Naprawdę pośpiesz się.
No pędzę!
Pośpiesz się. No kuźwa nie zdąży.
Pędzę!
No co za idiota. No ja pierdzielę.
O!
No kuźwa. I leżę. Tak, oczywiście, dziękuję ci za pomoc.
Słuchaj, no jak żeś pobiegł 100 kilometrów, to co się dziwisz?
Nie, to jest takie kuźwa, no. O, znowu jestem u Tomiego Jenkinsa.
Zachciało ci się samowolki.
Jimmy Jenkins zmarł w Anglii.
Ło, sekundę umarłem.
Bardzo ci dobrze.
<laughs>
Gdzie mój mega, mega shotgun? O, jeszcze ktoś tu strzela, kuźwa, zostawiasz jakieś fragi, niedobitki. No go, go, Power Rangers.
Niby tak, ale...
Jak zieje. Jaki nomad, jak cierpi. No kuźwa.
Niby tak, ale z niedobitym fragiem zostawiłem działko, które powinno być zlikwidowane.
Jaki zmęczony. Jak upadł, kuźwa, jak trzaskało to jego tarczą. Tu jest gdzieś...
A tą kanapę wskakiwałem? Chyba tak.
Ja coś zebrałem. A to jest teraz... Musimy uratować robota.
A gdzie to było?
No musimy się wrócić chyba. Widzisz?
Nie, to zebrałeś ten. A nie.
Co? No tak. Bo tu...
Zadanie?
No bo tu leżało na środku takie zadanie. Chodź, musimy...
Jak zebrałem zadanie?
Gdzie to musimy wyjść? Jak? Nie, to musimy tam wejść. Czy to jest inna droga?
Czekaj. A nie, to trzeba tamtędy wejść, kuźwa. Dobra, no to dawaj, idziemy.
No właśnie, bo widzisz.
Widzisz, tak to byśmy. Leżało na środku, także mówię, że coś.
Tak podniósł z ziemi.
Tak, bo tu będzie ten...
Nie brzydzi się zaraz.
I on będzie... <laughs> On będzie naszym pomocnikiem, nie?
No, troszkę takim oszukanym. Lecę, pędzę, lecę, pędzę. Fastum żel.
<laughs> Używasz?
Nie.
Jak nie używa.
Znam.
Jak reklamuję, a nie używam.
Badass mama. Działko.
Wow, dostałem jakąś twarz.
Skoro moja tarcza tylko te. Chodź działko, już nie jesteś potrzebny. Moje działko musi jakoś nazwać. Krzyś.
Bolek.
Działko Bolek.
No.
Działko Michałko.
A jak parował na mnie? Jakiś mój tron kopie. Zostanę elektrykiem. Wow, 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 wow. Czasami tu nie widzę przez te wybuchy nic.
No. One są fajne.
Fajne, takie kolorowe, ja lubię takie kolorowe.
Dobra, no już rzuciłem ci w tył głowy granatem.
Mi?
No.
Odbił się?
We mnie.
Kuźwa, nie mogę. No ja pierniczę. No dobra, olewam to, tu jest ammo. Ba, pipa. Okej, pamiętaj, wejdzie.
Czemuś to gówno nie otwiera?
Gdzie tu mamy iść? A to jest kibel.
Musimy wytłuc ich, kuźwa, bo się nie otworzy.
Ta, w ogóle się nie otworzy, w ogóle my żeśmy chyba popieprzyli drogę.
Pieprzony to jesteś ty.
No mi się wydaje, że to nie tędyk. Ja to nie trzeba przejść Doliną Śmierci tutaj.
Sam jesteś Dolina Śmierci, się zaraz otworzy. Jak mi... O, widzisz?
To otworzyłeś?
No.
Co ty gadasz? Jak otworzył? Ciepłem mu granatem. O.
Zginąłeś marnie.
Nie, bo musiałem się po nosie podrapać. Poczekaj, ja go wyplukę. O, Mad Mike'a zabiłem.
A, Siren.
Safe. Okej. Bezpieczeństwo przede wszystkim. Znowu tu jest kuźwa prądnica. Wow.
Gdzie zginąłeś?
No jestem z tyłu, próbuję tą prąd rozwalić. Nie mam za bardzo czym.
A masz. Ha, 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 I live. I live, live, live.
No dobra, nie mam broni takiej, żeby to rozwalić. No amunicja w rifle się rzeczywiście powiększyła.
Tak mówiłeś, że nie, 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 nie. To prosto musimy iść.
No ale to otwieramy ten prąd?
No olej, tam nic nie będzie.
Ale tu jest badass.
Wow. Też jest badass.
Badass bazuki wymiotł. 73 dolary, nie dzięki.
Eh, accuracy's overrated.
Dziwne odgłosy strzału. Przepraszam, że tak powiem, przyjacielu, ale
Ale?
idę się cofnąć, bo otwarłem tę skrzynkę. Znaczy ten prąd.
O, kanapa. Zaliczyłem wszystkie kanapy, jestem mega.
No to też zaraz tam zaliczę. A w skrzynce te same zielone rzeczy. Ja chciałem, żeby to było coś fajnego, to powiedział aha, ha, ha. Miałem rację. Jeszcze, że ich nie zabił.
<laughs>
Zdążyłem się cofnąć pół mapy, a to nadal niezrobiona sprawa.
Jak ich jest 100 tysięcy. Ich jest 100 tysięcy, kolego, to się tak nie da, wiesz.
Szukam wzrokiem kanapy i nie widzę.
Tu jest pod balkonem.
Pod balkonem. Kanapa. Joch.
No i podnieś.
Jaki żąda podniesienia?
Tak, żądam. Znowu ten wielki.
Start the step.
Echo. 50 razy podniesione.
Kurwa, wiedziałem, że...
Przeleciałem. To my tu Rolanda ratowaliśmy, nie?
Mhm.
Hey, help me. Gdzie ty kuźwa jesteś? Jak się pojawił ten teraz? Dalej jesteś uśmiechnięty?
Czekaj, otworzę skrzynkę, weź tu stoi. To otworzę ci ją. Koleżko.
Jak leży. Przycisnął mu nogę.
Dwa mody były w skrzynce. Jeden Mechromancer, zaraz go spaczę.
Ej, bo ja się niecierpliwie się tutaj niecierpliwie.
Jeden. Sirena, już biegnę.
Wow, jak się obraca w celowniku. Wow! O! Dostałem za otwieranie często.
Ja mam biały mod, Team Fire Rate, już dzięki mnie lepiej strzelasz, ale biorę już teraz, mnie już nie będziesz lepiej strzelał.
Wziąłem jakieś 1000 granatów.
Powinieneś teraz odczuć znaczne pogorszenie skuteczności strzału.
Czemu?
No bo już nie masz Team Fire Rate ode mnie.
Czemu nie jesteś współpracownikiem moim takim kuźwa?
Bo wolę powiększyć sobie jeszcze bardziej magazynek.
Jaki kuźwa jest po prostu chamski. Magazynek zwiększać będzie. No kuźwa, jakby miał do czego strzelać. Ej, gdzie my idziemy?
No tam trzeba wyjść, znowu do samego końca tam dojść.
No co ty gadasz?
No.
Replay z życia.
No replay kurwa i nie ma żadnych teleportów, mnie to wkurwia, bo trzeba łazić 10 razy to samo.
Samobójca.
Jeszcze się nie da tych misji wcześniej aktywować, to takie łażenie. Razem z działkiem zwinąłem interes.
<laughs> Teleported, baby.
Czekaj, tam leży HP. A ja się zablokowałem i chuj, nie wezmę tego HP.
<laughs> Dobrze. Czego? Ej, ja tu nie zapłaciłem za szlaban, jak tak potem analizowałem to wideo, <laughs> to tak mówimy o szlaban, szlaban, zapłaćmy szlaban dolara.
A ja też nie.
O, <laughs> tak to oglądam, mówię, ej. <laughs> Wytyfy.
Mechromancer jest zielony.
Dobra, ja muszę do shoppingu, poczekaj.
W shoppingu Mechromancer zielony masz. O, i mam jeszcze Mechromancer w tym. Fioletowy granat wyrzucam, chcesz? Znaczy, sprawdź se. Tu dwie takie gówna ci wyrzuciłem.
Nie wiem, co ja robię, ale ja wszystko sprzedaję, kuźwa, w ogóle nie my.
Kurwa, miałem dokupić tego, amunicję za Eridium, zapomniałem. Ej, zobacz to w rogu. Koleś.
Poczekaj. Dzięki. A co tam jeszcze było? Moje? W momencie, bo tu mam jakieś skiny, ale jak to z tymi granatami jest?
Ten jest mega wybuchowy, ale ten ma lepsze obrażenia, wszystko ma lepsze.
Idę zapłacić za wjazd.
Okej. Modzik, jak to z modzikami?
Tego jednego pierdolonego samochodziku nam tu brakuje, nie? Czekaj, gościu, ja zapłacę za wjazd. Dobra, zapłaciłem. To by też zaliczyło?
Co?
Też się zaliczyło?
Nic nie wiem.
Czekaj.
Nic nie wiem, bo jestem w ekwipunku. Nie mogę ci powiedzieć, co mi pozaliczało, co mi nie pozaliczało. Aczkolwiek challenge complete teraz jakiś wyszedł. Kupię ammo i lecę pędzę. Muszę sobie jakąś broń zmienić, bo kuźwa za długo biegam z tymi samymi. Dobra, idę na szlaban.
Kurwiszon, no.
Haha, udało się, zapłaciłem. Jak mam jakieś auto niezebrane, nie?
Mhm.
Czemu robisz dying?
Jestem lamusem.
Kuźwa, broń z trucizną.
Musisz mnie podnieść.
Tak mówisz teraz, jak ja już nie mam czasu? O, tak, jak ja sam leżę. Brawo, Rafałku. To jest istna śmierć. Nie mam kogo zabić nawet, kuźwa, jakiegoś podlidera.
Konstruktor ledwo żyje. Wal w niego.
To?
Konstruktor ledwo żyje.
Tak, konstruktora zabiję, no. Ja zabiję
Zapłaciłeś za wejście?
Tak. Yeah. Zaraz zabiję jakiegoś obiboka.
Nie. Ja bym bił konstruktora na wejście. 870 dolców jestem w dupę, bo już nie zdążę.
Kuźwa, konstruktor swoim rozdupcaczem mnie rozdupcył.
Oddasz mi wszystko do zera.
Musisz mnie podnieść. Dobra, może się uda, okej. Zebrałem z niego część.
To jest ważna część.
Ej, to nie musimy chyba na koniec iść.
Na sam koniec, tam do samego końca będziemy łazić i wtykać tę część w kolejne robociki.
Jak będziemy wtykać? Dobra, jak trzeba wkładać, to będziemy wkładać.
Kurwa, no na bank jest w którymś z tych samochodzików, z tych wszystkich rozjebańców. Ten kluczyk.
Nie omieszkam sprawdzić. Ile nam brakowało? Jednego?
Jeden, no jeden, na pewno jest tutaj gdzieś w tych samochodach jestem.
No właśnie, w tych samochodach to mi się wydaje, że nie było.
Tryliard procent pewności to tego. Dobra, rzucę działko, ona sobie tu z nimi poradzi.
Jak ukradł?
Się nie pierdolę.
Co ty tam, kurwa?
Parzyłem się. Oparzyłam. Ty, a na górze w tym busie nie ma? Tam trzeba wejść. Właśnie, idź tam, idź tam, no, no, no.
Jest mega skrzynka.
No dobra, ale tam idź poszukaj, bo tam musi być jakieś magiczne coś.
O, fioletowy pistol. Używasz pistolów?
Weź.
Weź, rozumiem, nie używasz.
<laughs> Weź, może zacznę. Będzie fajny. Tu jest jeszcze coś. Motherfucker. A jeszcze nic nikomu nie włożyłem, a to wojna już.
Co chciałeś komuś wsadzić?
No bo tego, muszę ten... AI. Jak się czerwony jest? O, już zwariował, kurwa, już zgłupiał. Wojna robotów. Chodź, bo tu jest ten war. Jak mój go tam pocina. Mój przyjaciel. Nie wal do niego ogniem, no też ty.
No, poczekaj, kobieta dzwoni. Jak to gramy, gramy, nie?
No tak, tak, tak. Jak dzwoni kobieta, to pół minuty dzwoni kobieta. O kuźwa, no nie, no nie. Nie wierzę w to. <laughs> Przegraliśmy. <laughs>
Majki! Co robisz? Już Tomek, skończyłem rozmawiać. Już tam zaraz też co?
Ej. Przegraliśmy.
Co przegrałeś?
Bo tu to AI core, ten rdzeń cały.
Znalazłem skurwysyna. No co?
Super. On gdzieś tu spadł. <laughs>
Idę zobaczyć.
I to tak w takie miejsce, gdzie chyba tam nie... Spróbuję tam zejść, no to, ale myślę, że to nie jest przeznaczone, żeby tam się gdzieś w tym miejscu poruszać.
Gdzie?
Tu gdzieś na dół. Jeszcze się zablokowałem w teksturze. Dobra, schodzę. O kuźwa, zginąłem.
Schodzę. <laughs> To żeś zszedł.
Ej, ale... <laughs> Dupa, no misja, mission failed. On jest chyba tam w wodzie, kuźwa.
Skurwysyn.
<laughs> Widzisz go tam?
Nie widzę go właśnie nigdzie.
Weź ze snajperką przymierz, jak masz, albo jakiegoś dobrego zooma.
A ty go widzisz?
Ty, on tam gdzieś, no <laughs> po prostu on tam spadł. Tam gdzie jak przekroczymy, to to jest koniec i umieramy.
Boże jedyny, jaka porażka. Drugi raz też można zapłacić za wejście? Nie, można płacić bez końca. Dałem jakieś $1000.
No i co?
No poczekaj, no pędzę.
Ale tego się nie da zrestartować tej misji chyba, nie?
No niestety, no trzeba będzie... No, znaczy nie będziemy wychodzić, tylko po prostu następnym razem się zrobi. O, Eridium na środku nie wziąłeś.
Człowieku.
Czekaj, ja przejdę z drugiej strony, może z drugiej strony go będzie widać.
Właśnie.
Jestem genialny.
Chociaż żeśmy zapłacili za bilet.
<laughs> I zabraliśmy kluczyk.
Tyle dobrego z tego wszystkiego.
No więc.
<laughs>
Problem w tym, że ja go nawet nie widzę. O fucking, spadłem. Zupełnie przypadkiem. No dobra. No to i tak...
A ja to widzę, ja go widzę. <laughs> Leży w wodzie, w teksturze, w wodzie, stary, na samym dole taki kuźwa ładny rdzeń.
No poczekaj, pędzę. Pędzę, zobaczyć to.
Pod mostem w wodzie.
Kurwa mać.
No to by było na tyle z dzisiejszego grania. <laughs>